Dobra jest więcej ruszyły już pełną parą. Hani dziękuję bardzo za przygotowanie grafik, które pojawią się już niebawem w pierwszej testowej wersji naszej aplikacji, ale będę o tym informował na bieżąco. A tutaj kilka załączników, które trafią niebawem już do naszej aplikacji. Kolor także wybrany. Zdradzimy może tylko nazwę koloru, jeśli komuś coś tu mówi. Kolor na telefonie będzie przekłamany. I czcionka. Uchylę również rąbka tajemnicy, że pojawią się pewne funkcjonalności, o których mówimy od dawna, ale wreszcie zaistnieją. I tutaj coś, nad czym pracowałem ostatnie kilka dni, czyli dokładny opis tego, co ma znaleźć się w naszej aplikacji z wszystkimi przekierowaniami. Wreszcie można wyłączyć komputer i nieco odpocząć. Jak tylko pojawi się jakiś projekt, którym będzie można już gdzieś zobaczyć i przetestować, na pewno damy znać. Natomiast wolontariusze SKC dowiedzą się o tym oczywiście jako pierwsi. Tymczasem życzę wszystkim dobrych wakacji.